Cześć, witajcie w najdłużej oczekiwanym odcinku na moim kanale. Tak jest, Franek Studzienka powrócił. Część z Was pewnie już zapomniała o istnieniu tego menedżera. Część z Was zastanawiało się, gdzie on jest. Prawda była taka, że poszukiwał klamki do zamknięcia okienka transferowego. Dlatego, żeby nie przedłużać i dać Frankowi Studzience pole do popisu, przebrnijmy przez ostatni mecz sierpniowy, aby ten popisał się swoimi z pewnością nietuzinkowymi pomysłami na zrealizowanie celu, jaki postawił mu zarząd Nottingham Forest w postaci awansu do Premier League. Jak widać, konkurencja również nie śpi i wysłała zapytanie ofertowe o Loleya. Na chwilę obecną jest to zdecydowanie jedna z największych gwiazd klubu, dlatego też Polak postanowił odmówić Sportingowi Lizbonie, ponieważ potrzebuje tego zawodnika do realizacji swoich planów. I oczywiście zarządu też. Ale zanim jednak kluczowe decyzje zamykającego się okienka transferowego, mecz z Preston. W 12 minucie meczu Browneyowi nie spodobało się zamiłowanie Matiego Casha do kręciołków i postanowił zrównać prawego obrońcę Nottingham z ziemią. Takie zachowanie z kolei sędzia zinterpretował jako dyskryminację i hamowanie rozwoju talentów zawodników i przyznał za to zawodnikowi Preston żółtą kartkę. Co ciekawe, przed chwilą wspomniany zawodnik okazał olbrzymi spokój, patrząc na żółty kartonik. Być może myślał, że jest to pewnego rodzaju nagroda, a tak naprawdę była to kara. Cała ta sytuacja sprzed chwili podziałała na Matiego Casha niczym płachta na byka. Prawy obrońca wyewoluował w prawego skrzydłowego i w 20 minucie dograł piłkę na głowę do Carvalho, który bez najmniejszego problemu pokonał bramkarza Preston. Nie wiedzieć czemu po strzelonej bramce chciał, aby na stadionie zapanowała cisza. Jednak Portugalczyk tą jedną bramką niestety, ale nie przejął jeszcze władzy nad wszystkimi kibicami zgromadzonymi na stadionie, a ci skakali jak małpiatki w klatce w zoo. Powtórka akcji strzeleckiej pokazała, że dośrodkowanie było idealnie wymierzone na głowę Portugalczyka, a sam Portugalczyk nie miał prawa pomylić się przy tym strzale, dlatego też zdobył bramkę dla Nottingham Forest. Jednak Franek Studzienka był gdzieś daleko swoimi myślami, dlatego też zaklaskał niemrawo, myśląc zapewne o transferze Neymara. Szkoda tylko, że na taki transfer tak naprawdę go nie stać. Ale marzyć każdy może. W 24 minucie po wybitnej interwencji Figueiredo Brown był bardzo bliski pokazania czegoś więcej aniżeli tylko umiejętności zdobywania żółtej kartki, ale niestety pokazał jedynie zeza. Nie jest to niestety ani powód do dumy, ani do radości, ponieważ przez tego zawodnika chłopiec od piłek musiał daleko biec. W 30 minucie Da Costa przydał się podaniem do Carvalho, otworzył mu drogi do bramki, bo w końcu było ich aż tak wiele, a ten bez problemu zmusił golkipera do wyciągnięcia piłki z siatki po raz drugi. Tym razem Portugalczyk już nie prosił o ciszę, a zaprezentował parę cyrkowych sztuczek, które ostatecznie zakończyły się upadkiem i nie daj Boże dla Franka Studzienki kontuzją. Ponieważ Carvalho bez dwóch zdań jest bardziej skuteczny niż Da Costa i Graban wrzuceni do jednego worka strzeleckiego.
Na powtórce doskonale widać, że obrońcy Preston chcieli zrobić tak zwaną kanapkę, jednak Carvalho nie chciał występować w roli parówki w tym hot dogu, dlatego szybko pozbył się piłki, co zaowocowało drugą bramką na koncie jego i Nottingham Forest. W 45 minucie, choć zabrzmi to nieprawdopodobnie, Ameobi wyprzedził wszystkich obrońców, zagrał do Grabana, a ten pokonał bramkarza. Można by wręcz rzec, że nie spodobało mu się to, że Carvalho rozpanoszył się na pozycji napastnika, jakby grał na tej pozycji domyślnie. Franek natomiast, jak to Franek, był zamyślony na temat transferów, które powinien wykonać i nie zwracał uwagi, że tak naprawdę jego zawodnicy biegają po boisku niczym wolne elektrony, nie za bardzo wiedząc, co mają robić i w jaki sposób rozgrywać piłkę. Jednak po raz kolejny pojawia się tutaj geniusz polskiego szkoleniowca, który w ten sposób doprowadził do tego, że jego drużyna prowadzi już 3-0, a to dopiero koniec pierwszej połowy. Taka sytuacja w końcu doczekała się impulsywnej reakcji na trzecią bramkę strzeloną przez jego podopiecznych, a konkretnie Grabana, którego jak widać nie stać na wizytę u profesjonalnego barbera. W 51 minucie Loli wbiega w pole karne, Preston podaje do Carvalho, a ten bez pomyłki strzela swojego hat-tricka. Dodatkowo swoją cieszynką pokazuje, że odnajduje się w każdej sytuacji, dlatego też jestem ciekaw, czy w trakcie biegu z piłką byłby w stanie wyprasować koszulkę swoim kolegom. Uciszaczem już był, cyrkowcem już był, teraz jest atletą, więc dlaczego by miał nie zostać panią domu? Co gorsza, Franek Studzienka zaczął mieć coraz większe wątpliwości, dlaczego jego drużyna nagle zaczęła grać jak z nut. Początkowo myślał, że to jego notatki z zapisami transferów wyciekły gdzieś do mediów społecznościowych swojej drużyny, ale przecież na tych kartkach były tylko rysunki dinozaurów i palm. Bądź co bądź, na polskim szkoleniowcu hat-trick Carvalho wywołał niesamowite wrażenie. Radość była tak wielka i ekspresyjna, że realizator nie mógł sobie pozwolić na pokazanie tego, gdyż przypominamy, mecz toczył się w godzinach południowych. W 57 minucie podanie do Carvalho w polu karnym, ten tym razem oddał piłkę do Da Costy i również ten napastnik bez problemu pokonał golkipera Preston. Z cieszynki wynika, że zdecydowanie mamy tutaj w Nottingham Forest jakieś wyzwanie, gdyż każdy pompuje się niczym rękawki do pływania. No i w tym momencie Franek Studzienka to już zdecydowanie ma zagadkę. Dlaczego nagle jeden i drugi napastnik zaczynają strzelać gole? Zaraz się okaże, że jedynym wzmocnieniem, jakiego potrzebuje Nottingham Forest, jest zdecydowanie linia defensywna. Z drugiej strony i tak po co komu nowy napastnik czy też skrzydłowy, skoro w drużynie jest Carvalho? Wyprowadzi kontrę, strzeli bramkę i jeszcze na dodatek zaniesie piłkę z powrotem na środek boiska. W 64 minucie jeszcze raz szansę na strzelenie bramki miał Carvalho, jednak tym razem Ruud przypomniał sobie, na czym polega fach bramkarza i wybronił strzał Portugalczyka. Franek natomiast rozgrzany do czerwoności sytuacją, jaka ma miejsce na boisku i prowadzeniem 5-0 Nottingham Forest zagrzewa jeszcze całą drużynę, aby dała z siebie jeszcze więcej i wygrała jak największą różnicą bramek. Dokonując tym samym dwóch zmian, ściągając m.in. bramkostrzelnego Carvalho i zmęczonego ciągłymi rajdami pod bramkę rywali Matiego Casha.
Franek Studzienka, znany z tego, że lubi rywalizację aż do rozlewu krwi, na środkowego pomocnika ofensywnego wpuścił rodaka Carvalho, Silvę. Ale do tego wywodu wrócimy za chwilę, ponieważ Figueiredo strzela szóstą bramkę dla Nottingham Forest po bezbłędnym wykonaniu rzutu rożnego. Oczywiście całej tej bezbłędności pomógł nieco defensor Preston, jakim był Hughes, który śmiało można powiedzieć, że asystował Figueiredo. Wracając zatem do wywodu, jaki był przed chwilą, Silva ma wiele do udowodnienia, ponieważ przed przybyciem polskiego szkoleniowca był on numerem 1 w formacji Nottingham Forest. A teraz na tle swojego rodaka, który potrafi strzelić nawet 3 bramki w jednym meczu, wypada tak jak mizeria bez ogórka. Natomiast Darikwa wchodzący za Matiego Casha dostał szansę na grę, ponieważ wypłakał się Frankowi w rękaw, że nie dostaje tyle czasu, ile było mu obiecane przed jego przybyciem. A jako że Franek Studzienka to dość wrażliwy chłopak, bezproblemowo zgodził się na to, aby jego podopieczny pokopał sobie trochę futbolówkę w trakcie meczu. A jako że w Nottingham Forest wkroczył duch Bayernu Monachium z meczu z Barceloną, niewiele dłużej trzeba było czekać, aby Ameobi strzelił swoją bramkę. Zrobił to jednak na tyle silnie, że piłka wypadła aż z siatki za bramką. Prawdopodobnie siła, którą zyskał, jest efektem pompowania całej drużyny, bądź też wstrzyknięciem sobie sterydów w lewą nogę. Wniosek po siódmej bramce nasuwał się dość prosty. Zawodnicy Nottingham Forest tak bardzo bali się tego, że Franek Studzienka, który jest nieprzewidywalnym selekcjonerem, a raczej trenerem, jakby zechciał, to wystawiłby na listę transferową wszystkich zawodników. Dlatego ci w ostatnim dniu okienka transferowego postanowili zrobić sobie poligon doświadczalny z drużyny Preston. Patrząc jednak na wynik tego spotkania, zdecydowanie można powiedzieć, że to w Preston będzie wyprzedaż jakich mało. W 88 minucie spotkania Grabban miał jeszcze szansę na podwyższenie wyniku, ale zamiast strzelić w bramkę, wolał obić Davisa. Po reakcji widać, że jest dumny ze swojego strzału, jednak prawda jest taka, że w taki sposób to może obijać co najwyżej drzwiami inne samochody zaparkowane na parkingu przy markecie. Ostatecznie po doliczonym czasie gry mecz zakończył się miażdżącą przewagą Nottingham Forest, bo aż 7-0. Carvalho natomiast zabrał sobie piłkę do domu, gdyż nawet sędziowie nie chcieli na nią patrzeć po tym, jak została przez niego skopana w trakcie meczu. Po wygranym spotkaniu Frankowi Studzience nie udało się przejść niezauważonym wzdłuż ścianki. Reporterzy od razu zaatakowali Franka Studzienkę setką pytań. Jednak po osiągnięciu takiego wyniku przez jego drużynę, banan rodem od Chiquity sam namalował mu się na twarzy. Pierwsze z pytań brzmiało, w jaki sposób zmotywował swoją drużynę do osiągnięcia takiego wysokiego wyniku, gdzie wcześniej zapowiadał, że nie będzie współpracował z zawodnikami, którzy ewidentnie nie chcą grać. Franek standardowo w swoim stylu odpowiedział, że po pierwsze nastraszył wszystkich zawodników faktem, że będą musieli w środku burzy stać na boisku i czekać, aż uderzy w nich piorun, a oprócz tego w tym deszczu będą również musieli prać jego brudne skarpety. Co więcej, zaznaczył, że nie jest to przyjemna czynność, ponieważ jego skarpety niejednokrotnie już wywołały stan skażenia biologicznego.
Drugie pytanie standardowo dotyczyło transferów, jakie zamierza przeprowadzić. Tutaj przekazał reporterom, aby ci nie martwili się w najmniejszym stopniu, ponieważ znalazł już klamkę do okienka i na pewno je zamknie. A z jakim rezultatem okaże się o północy 1 września. Następnie podziękował za gradobicie pytań i tłumacząc się tym, że idzie przemyśleć taktykę na ostatnie chwile sierpniowego wieczoru, po prostu wyszedł. Pierwszą jeszcze niewiążącą decyzją, jaką podjął Franek Studzienka, było pozbycie się balastu w drużynie, czyli wystawienie drużynowego czołgu na listę transferową. Być może któryś z menedżerów klubu okaże się entuzjastą militariów i chętnie zakupi Bonga. Po stukrotnym upewnieniu się, że może na cele transferowe przekazać około 9,5 miliona euro, zgodnie z poleceniem jednego ze skautów zajął się poszukiwaniem zawodnika Badiashile. A jako że czuł się pewnie w negocjacjach, sam zabrał się za spotkanie z przedstawicielami ówczesnego klubu tego zawodnika. Co ciekawe, wrodzony dar przekonywania Franka Studzienki doprowadziły do tego, że to menedżer AS Monaco wybrał się do Polaka, a nie na odwrót. Po wzajemnym, wręcz cukierkowym podziwianiu siebie nawzajem, obaj menedżerowie przeszli do najważniejszych kwestii. Mówiąc w skrócie, jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodziło o pieniądze. Franek Studzienka doskonale wiedział, że jeżeli chciałby przeprowadzić chociażby dwa transfery, to tak naprawdę musi zbić zaporową cenę, jaką było 5 milionów euro, aby mieć swobodę finansową w dalszych negocjacjach z pozostałymi przedstawicielami klubów, od których chciałby rzekomo pozyskać zawodników. Po długich i niespodziewanie ciężkich negocjacjach Franek Studzienka wykonał swój plan w 100% i z 5 milionów euro zszedł na 5 milionów euro. Do tego jego niewątpliwie bogaty talent negocjacyjny doprowadził do tego, że do umowy zawodnika została również wprowadzona dodatkowa notka opiewająca na 6% od przyszłej sprzedaży tego zawodnika z Nottingham Forest. Polak zatem nie zaoszczędził ani centa, a dodatkowo jeszcze Nottingham Forest w przyszłości prawdopodobnie będzie musiało zapłacić AS Monaco. W żaden sposób nie zniechęciło to Franka Studzienki od dalszych negocjacji przyszłych transferów, dlatego też bez wahania postanowił ściągnąć szybkiego i sprytnego, zwinnego, małego, młodego napastnika do swojej drużyny, który miał nadzieję, że będzie strzelał zdecydowanie więcej bramek aniżeli jego środkowi pomocnicy ofensywni. Wybór padł na zawodnika Arsenalu Ediego Nketiah, którego wartość rynkowa zdecydowanie mieściła się w możliwościach transferowego budżetu Nottingham Forest. I co ciekawe, po raz kolejny to włodarze Arsenalu Londyn musieli udać się do Franka Studzienki, pomimo tego, że to Polakowi zależało najbardziej na pozyskaniu napastnika kanonierów. Po kolejnych ciągnących się jak makaron chwilach klepania się po plecach oraz słodzenia sobie nawzajem, panowie przeszli do omawiania kwestii finansowych przyszłego transferu do Nottingham Forest. W początku polski szkoleniowiec chciał żartobliwie zaproponować 1 euro za zawodnika, jakim był Nketiah, jednak okazało się, że resztki myślenia analitycznego Franka Studzienki zadziałały, dając mu sygnał, że szkoleniowiec Arsenalu Londyn nie jest aż tak dowcipny jak Polak, dlatego też została wystawiona wstępnie kwota 3 200 000 euro.
Odpowiedź na propozycję Polaka była dla niego niczym kapeć na twarz. Arsenal bowiem zażyczył sobie niemalże 1,5 miliona euro więcej. Franek Studzienka natomiast zagubił się w całej tej sytuacji, bo nie rozumiał, jakim cudem można dać kwotę o wiele większą niż aktualna wartość zawodnika. Polak zrozumiał jednak szybko, że 860 tysięcy nadwyżki od aktualnej wartości z pewnością pójdzie na jacht dla przedstawiciela klubu Arsenal. Dlatego też, nie chcąc do tego dopuścić, obniżył kwotę w taki sposób, aby co najwyżej szkoleniowiec Arsenalu kupił sobie ponton. Po kolejnych długich i ciężkich, zawiłych niczym wąż ogrodowy negocjacjach skończyło się na tym, że ponton będzie wart niemalże 100 tysięcy euro. Teraz do pozyskania obu zawodników Franek Studzienka będzie musiał już tylko spotkać się z nimi twarzą w twarz. I jeżeli uda mu się wygrać tą brudną grę na spojrzenia, to kto wie, ale być może dwaj naprawdę utalentowani zawodnicy mieliby szansę rozwoju w Nottingham Forest. W ten sposób na pierwszy ogień Franek Studzienka postanowił spotkać się z Badiashile. Niestety okazało się, że nie będzie to spotkanie sam na sam, gdyż Badiashile przyprowadził ze sobą jakiegoś dziadka. I kiedy Polak złożył pierwszą propozycję dotyczącą roli zawodnika w zespole, dziadek od razu przerwał mu jego wywód, mówiąc, że to stanowczo za mało. Wtedy też Franek Studzienka pojął, że nie będą to łatwe negocjacje, ponieważ dziadek będzie musiał mówić swoje mądrości co każdą wypowiedź Franka. Co gorsza, cały ten pojedynek spojrzeń może doprowadzić polskiego szkoleniowca do zeza, bo raz musi patrzeć na Badiashile, a drugi raz na dziadka. Dosłownie chwilę później starszy siwy pan musiał wyskoczyć z klauzulą odstępnego, czyli czymś, o czym Franek Studzienka słyszał po raz pierwszy. Przecież gdy wcześniej zamawiał piwa do klubu nocnego, nie było żadnej klauzuli odstępnego. Krata piwa przyszła i krata piwa została zużyta. Nikt nikomu nic nie odstępował. Jednak żeby zachować pokerową twarz i to, że zna się na negocjacjach kontraktów z zawodnikami, zaproponował okrągłe 20 milioników, gdyż wierzył, że jest to forma gry w pici polo i większa liczba wygrywa. Szybko został sprowadzony na ziemię, gdy starszy pan uświadomił mu, że w tej rozgrywce pici polo mniejsza liczba wygrywa. Ostatecznie jednak Franek Studzienka wykazał się sprytem i zaproponował starszemu człowiekowi darmową maść na reumatyzm do końca jego życia. Tym samym wszyscy trzej panowie doszli do porozumienia i Badiashile zasilił szeregi Nottingham Forest. A jako że Polak czuł ogień w butach, natychmiast przystąpił do negocjacji z kolejnym zawodnikiem, jakim był Eddie Nketiah. Co gorsza, ten zawodnik przyszedł z jeszcze starszym panem i niestety Franek Studzienka musiał porzucić swój genialny pomysł o proponowaniu mu trumny w celu dojścia do porozumienia, ponieważ byłoby to lekkim nietaktem. Nie zmniejszyło to jednak pewności siebie Polaka, ponieważ ten był niemalże w 100% przekonany, że tak jak przedstawicielowi Arsenalu udało uzbierać się na luksusowy ponton, tak samo i Franek uzbiera sobie, oszczędzając na pensji Nketiah na nowy samochód, ponieważ jego ekskluzywny Polonez miał jedną zasadniczą wadę. Zamontowali mu kierownicę nie z tej strony co w Anglii. Co ciekawe, przybyły z Nketią pradziadek wcale nie sprawiał żadnych problemów, wręcz przeciwnie, proponował wszystko tak, jak Franek Studzienka sobie zaplanował.
Zbudowało to w Polaku dodatkowo tak wielką pewność siebie niczym wieża Eiffla, dlatego też zaproponował Nketiah pensję niższą o 21 tysięcy euro, w myślach zastanawiając się, czy będzie to nowa Syrenka, czy też Volkswagen Passat. Bardzo szybko okazało się jednak, że Franek Studzienka w całych tych negocjacjach był tak bystry niczym woda w klozecie i ze smutnym wzrokiem obserwował, jak pradziadek wraz z Nketią opuszczają gabinet w oburzeniu. Przez kolejne długie minuty Franek Studzienka wysyłał kwiaty oraz pochwalne SMS-y do Nketiah, jednak ten nie chciał już w żaden sposób kontaktować się z polskim szkoleniowcem. Tymczasem do siedziby Nottingham Forest wpłynęła oferta transferowa do Figueiredo. Kwota, jaką zaproponował klub International, przewyższała wartość rynkową Figueiredo o niemalże 1 300 000 euro. Zdenerwowany Franek Studzienka postanowił sprzedać Figueiredo zaproponowaną kwotę, pamiętając doskonale o tym, że nie dalej jak 3 mecze temu portugalski defensor podburzał całą drużynę przeciwko polskiemu szkoleniowcy. Tym samym żądza zemsty zadziałała i Figueiredo został zmuszony do przeprowadzenia rozmowy kwalifikacyjnej o pracę w International. Z kolei na zapytanie o zawodnika Darikwe przez klub Blackburn, Franek Studzienka odpowiedział negatywnie, ponieważ ten zawodnik nic mu nie zrobił. A jako że podstępnego i niedobrego Figueiredo udało się sprzedać, zarząd klubu przekazał Frankowi Studzience dodatkowe 3 miliony euro do budżetu transferowego. Tym samym dając Polakowi zielone światło na podjęcie próby na ściągnięcie kolejnego napastnika do klubu Nottingham Forest. Tym razem Franek Studzienka postanowił zagrać ostro i wyrwać wschodzącą gwiazdę Manchesterowi United. Wybór bowiem padł na Masona Greenwooda. Wiedząc, że Franek ma raptem 5 godzin na zamknięcie okna transferowego, siłą ściągnął spasionego i starego Solskjaera do swojego gabinetu w Nottingham. Polak tym razem zaczął swoje negocjacje nieszablonowo, pytając o to, gdzie tak bardzo Solskjaer przybrał na wadze. Czy przyczyną było nadmierne spożywanie Big Maców i wieśmaków, czy też rzekome stwierdzenie, że nie liczy się siła, a masa. Niestety Polak nie doczekał się odpowiedzi, dlatego też bez zbędnego przedłużania czasu przeszedł do negocjacji opłaty transferowej. Żeby było miło i Polak nie uronił ani jednej łzy, Solskjaer zgodził się opuścić cenę Greenwooda o niemalże 600 tysięcy euro. Tym samym Franek Studzienka ucieszył się po pierwsze, bo będzie mógł spotkać się z nowym napastnikiem, którego tym razem uda mu się przekonać do gry w Nottingham, a dodatkowo będzie mógł zaszaleć i wybrać sobie czerwony kolor do Passata, gdyż jak wszyscy powszechnie wiemy, czerwony to szybszy. Nauczony poprzednimi rozmowami Franek Studzienka był tym razem przygotowany na wizytację Greenwooda wraz z jego pra-pra-pra-pradziadkiem.
Ku zdumieniu Polaka okazało się, że Greenwood złamał te zasady i przyprowadził, jak twierdzi, zupełnie obcego sobie człowieka, któremu w przypadku udanych negocjacji obiecał karton grześków. W chwili, gdy przyszło do negocjacji pensji Masona Greenwooda, Franek Studzienka, wiedząc już, że Passata ma zapewnionego, postanowił dopłacić Anglikowi o 2000 euro więcej aniżeli w Manchesterze United. Pokazując tym samym, że Nottingham Forest jest dość bogatym klubem i można szastać pieniędzmi na prawo i lewo, a nawet do przodu i do tyłu. Wszystkim rozmówcom na taką propozycję zaświeciły się aż oczy, dlatego też Mason Greenwood oficjalnie został napastnikiem Nottingham Forest, tym samym powodując niepokój w szeregach napadu Nottingham Forest w postaci Grabana i Da Costy. A jakie będzie przełożenie efektów transferowych Franka Studzienki w przełożeniu na wyniki Nottingham Forest, dowiemy się już w przyszłym odcinku kariery menedżera. A jako że znajdujemy się w końcowej fazie tego epizodu, mam do Was wszystkich jedno pytanie i jedną prośbę. Pytanie brzmi, czy chcielibyście, aby kariera menedżera wyglądała tak jak dotychczas, czy też w jak najszybszym tempie dojść do kolejnego okienka transferowego i pokazywać tylko i wyłącznie pracę Franka Studzienki jako menedżera z zabiórka. Plus oczywiście tabele ligowe czy też pucharowe na daną chwilę. Prośba natomiast dotyczy wsparcia Franka Studzienki wraz z biegiem kolejnych odcinków o to, abyście pisali propozycje przyszłych transferów, które zdecydowanie pomogłyby Nottingham Forest osiągnąć zamierzone cele. I tak jak już wcześniej wspominałem, dotarliśmy do końca tego odcinka. Dlatego też, jeżeli ten epizod Wam się podobał, zostawcie po sobie łapkę w górę, nie zapomnijcie o komentarzu pod tym odcinkiem i oczywiście pod kolejnymi, które będą się pojawiać. I do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a Franek Studzienka w jakiś sposób ujął Wasze serca. Bądź też uwagę, jak kto woli, żeby nie było potem posądzania o jakieś dziwne skojarzenia. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w przyszłą niedzielę. Cześć!